Dzisiejszy wieczór spotkanie z moim tomikiem wydanym niedawno Ogród Szczęśliwy. Taki optymistyczny tytuł, bo po części dotyczy to ogrodu, ogrodu botanicznego w Krakowie. Myślę, że jest to ogród szczęśliwy i piękny. O tej porze roku skłania nas do myśli o przemijaniu, ale przemijaniu optymistycznym. Jesień jest to pora wielkiego wyciszenia po całym roku, po całym zabieganiu. Jest to czas, kiedy jeszcze możemy usiąść na ławce, popatrzeć na drzewa, na opadające liście, podsumować ten rok, zastanowić się, jakie były najładniejsze chwile. Myślę, że takie zamyślenie ma w sobie zawsze ukrytą poezję.
Proszę Państwa, są różne książki, wśród nich są też książki takie. Nie zawierała pięknych słów, stron skrzydlatych, połyskujących złotymi myślami. Była zwyczajna jak dłoń wyciągnięta w ciemności. Książka, która uratowała ci życie.
Ten dawny wiersz Alicji Zemanek całkiem niespodziewanie stał się być może najkrótszą recenzją książki, której wydanie dzisiaj świętujemy, autorskiego wyboru poezji Alicji Zemanek z osiemnastu lat pisania pod tytułem Ogród szczęśliwy. Proszę posłuchać, obudziłam się z sercem czystym, bo o ten wiersz mi chodzi. Obudziłam się wcześnie, tak wcześnie, że godziny nie pojawiły się jeszcze na tarczy zegara.
Zegara, ani śladu piżamy, delikatna łuska na piersi, błękitne płetwy, zamiast płuc koronkowe skrzela. Obudziłam się w zielonkawej wodzie, w chwili, gdy nie wyszłam jeszcze na ląd. Spokojna wśród wodorostów, nie przeczuwam swojej wielkiej przyszłości, wspaniałej kariery. Przewagi.
Bielą talię, wysunięty podbródek i właściwa pionowa postawa. Tego rodzaju twórczość, jak chodzi o twórczość poetycką, spotykamy praktycznie tylko u Wisławy Szymborskiej. I tutaj chciałabym właśnie zwrócić uwagę na takie właśnie dwie jakby równoległe sprawy.
Myślę, że każdy z nas pełni wiele ról w życiu. Nikt nie pełni tylko jednej roli. Myślę, że ja przede wszystkim jestem tym, kim jestem zawodowo, to, to znaczy naukowcem i nauczycielem akademickim. Tą rolę nauczycielską niesłychanie wysoko sobie cenię. Bardzo poważną rzeczą dla mnie są wykłady i oczywiście praca naukowa. Historia botaniki to nie jest taka czysta, porządna botanika. Ja nie jestem porządnym botanikiem, <laughs> bo to jest dziedzina stojąca na pograniczu pomiędzy humanistyką a naukami przyrodniczymi. Ja zajmuję się historią koncepcji ludzi, roślin, zwłaszcza renesansu. Obecnie interesuje mnie, jak nauka rozwijała się w czasie. Nauka, która obecnie ma tak nieprawdopodobną siłę, siłę teoretyczną i praktyczną. Dzień, w którym zniknęłam, był taki jak inne. Liście przeprowadzały się na niższe piętra ulic, kolejki ptaków przecinały niebo wąskimi dróżkami. Czas powoli wymieniał wnętrza kamienic. Kończył się wiek, I nic nie zapowiadało miłości na pomiętych twarzach pieniędzy. Przyjaciele budowali na drzewach domy z desek i tektury. Zmęczenie unosiło każdą chwilę, jak jesień zrywająca z brzegu tymczasowe miasto. Zaczęłam pisać jako dziecko, kiedy składałam litery. Wtedy pisałam małe takie wierszyki, robiłam sama książeczki i zszywałam kolorowymi nićmi. Ale po pewnym czasie mama zabroniła mi to robić, ponieważ nie stosowałam żadnych reguł ortograficznych. Bała się, że mi to do końca życia zostanie, taka ortografia. Na szczęście, jak się okazuje, to nie. Natomiast dorosłe pisanie zaczęło mi się w sposób nader hollywoodzki, że tak powiem. Mianowicie w dorosłym życiu dużą rolę odgrywała dla mnie zawsze poezja, ogromną, ale tak nie pisałam porządnie i poważnie, tylko jakieś takie urywki. Pewnego dnia zobaczyłam ogłoszenie o konkursie na utwory o Krakowie. I wzięłam urlop z pracy i w ciągu jednego dnia napisałam dziesięć tekstów. Między innymi tekst Niby lato, który przeczytałam. I zapomniałam o tym. Po pewnym czasie przyszedł telegram. Okazało się, że zdobyłam główną nagrodę w tym konkursie. Byłam w strasznej konsternacji, bo jak wręczyli mi tą nagrodę, to zaczęli pytać o twórczość, a tu nic.
Tak, tak, są dwa wiersze szczególne u ciebie, znaczy jest wiele ich szczególnych, ale dwa takie, które powiedzmy mają, jeden to jest portret ojca, wiersz Ojciec cukiernik.
Ojciec cukiernik. Ojciec bez przerwy podróżował w swojej cukierni. Kilometry ciasta w puszkach zarośla goździków. Białe pustynie mąki przemierzał mozolnie. Wieczorami wychodził na dach z lornetką. Tłumaczył gwiazdy na waniliowe ciastka. W osiemdziesiątym roku życia jeździł na sankach. Kiedyś bez teczki, bez parasola wyszedł do pracy. Po płatkach śniegu w górę.
A drugi portret matki, Dziewczyna z gołębiami.
Dziewczyna z gołębiami. Wczesną wiosną w firmie Węglarskiego przy ulicy Gołębiej futra lisów jak złote obłoki wyfruwały na ramiona kobiet. Mama widziała wszystko przez dziurkę od klucza. Samotna dziewczyna z prowincji, z jedynym posagiem urody, która liście na drzewach poruszała jak wiatr.
Często widzę ją w myślach, jak wyprowadza na spacer cienie swych rodziców, jak kłaniają się jej nieznajomi malarze, pięknej dziewczynie z parą białych gołębi na ramieniu. Ojciec był cukiernikiem bardzo dobrym, uczył się w Wiedniu u Szwajcara, robił wspaniałe ciastka. Wiele pań przychodziło do niego po przepisy, tylko nie ja. Ja jestem analfabetką w tej dziedzinie, ogromnie żałuję. A myślę, że wynikło to po części z tego, że jak przychodziłam do taty do pracowni, to on na przykład pytał mnie, co sądzę o ostatnim okresie w twórczości Liszta, czy o najnowszych osiągnięciach astronautyki. Niesłychanie pasjonował się nauką, sztuką, zwłaszcza muzyką. Zatrudniła się w Krakowie w tejże pracowni Węglarskiego przy ulicy Gołębiej. To podobno przed wojną był najlepszy zakład krawiecki w Krakowie. Tam ubierał się Wojciech Kossak z córkami, które moja mama mi zawsze dokładnie opisywała, zwłaszcza fascynowała mnie Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Była rzeczywiście osobą wielkiej urody, miała bardzo wielu adoratorów, ale wybrała ojca, skromnego człowieka, skromnego pochodzenia. A było to znakomity wybór, mimo że ojciec był dziewiętnaście lat starszy od mamy. Znakomite małżeństwo tworzyli. Myślę, że mamie w tym małżeństwie nagrodziło się to ciężkie dzieciństwo. A mama bardzo cieszyła się z mojej poezji, bardziej niż z mojej profesury. Proszę Państwa, tak doszliśmy do końca naszego spotkania. Ostatni wiersz, Ogród Szczęśliwy, który chciałam dedykować wszystkim Państwu i podziękować organizatorom dzisiejszego, organizatorowi dzisiejszego spotkania, Erykowi, który tak wspaniale i wnikliwie omawiał moją poezję, panu Mateuszowi, który bardzo pięknie grał, akompaniował. Była to autonomiczna muzyka, a nie akompaniament. Ogród szczęśliwy. Jeśli chcesz narodzić się na nowo, zacznij od założenia ogrodu. Nie musi być prawdziwy. Może trwać najpierw kilka sekund przed snem. Codziennie dosadzaj jedno drzewko, ochraniaj ciepłem własnego oddechu. Bądź pilnym ogrodnikiem, wyrywaj pokrzywy, ciemne uczucia, zbolałe wspomnienia. Pewnego dnia przezroczysty ogródek na przedmieściach myśli stanie się miniaturą świata, twoim prywatnym, szczęśliwym ogrodem botanicznym.
Piszesz o tym, tutaj cytuję, co jest ważne między nowym porankiem a umierającym dniem. Co jest ważne?
Miłość. Miłość przede wszystkim. I to nie, niekoniecznie w tym znaczeniu amor, tak jak my to rozumiemy, czyli miłość erotyczna, ale myślę, że również w sensie caritas, czyli miłość, może słowo miłosierdzie to nie jest dobre określenie. Miłość jako sympatia, akceptacja i przebaczenie dla świata, a zarazem zachwyt nad każdą chwilą. Myślę, że jest to niesłychanie potrzebne. Każda chwila jest nieprawdopodobnie cenna.